Witam w kolejnym odcinku Auto-Boss po godzinach. Znajdujemy się w Parku Śląskim, gdzie zaprezentuję Państwu ten nowy model Forda Fiesty. Zapraszam serdecznie. Ford stawia na indywidualność, dlatego każda wersja wyposażenia będzie posiadała zupełnie inny grill, który będzie go odznaczał. Samochód wyróżnia linia lamp LEDowych, które ciągną się aż do wysokości błotnika. Konfigurując własny samochód, możemy wybrać felgi aż do rozmiaru 18 cali. W prezentowanym modelu mam dostępne koła 16-calowe. To, co charakteryzuje linię boczną, to te dwa przetłoczenia, które ciągną się aż do końca tylnych świateł. Największe zmiany stylistyczne pojawiły się z tyłu. Nowa linia lamp wysmukla nam tylny pas. Bagażnik ma pojemność 292 litrów. Kanapę mamy dzieloną w stosunku 60 do 40. Po złożeniu tylnych oparć pojemność bagażnika wzrasta nam prawie do 1100 litrów. Bardzo dużo zmian wprowadzono również we wnętrzu samochodu, zaczynając od ekranu dotykowego na konsoli centralnej, patrząc poniżej linii nawiewów, klawisze od klimatronika są intuicyjne i mają bardzo miły, delikatny klang. W końcu w standardzie pojawiła się sześciobiegowa skrzynia manualna i jedna skrzynia automatyczna w wersji silnikowej litrowej EcoBoostu konnej. Poniżej mamy przyciski systemu start-stop, wyłączenia kontroli trakcji, jak i eco drivingu. Wszystkie materiały we wnętrzu są miękkie w dotyku. W wersji titanium mam dostępną skórzaną kierownicę multifunkcyjną, gdzie możemy tak naprawdę sterować radiem i wszystkimi podzespołami, nawet sterując głosem w języku polskim. Kiedy spojrzymy sobie na linię tutaj okien i uchwyt drzwi, dobre, solidne materiały, elektryczne szyby z przodu, elektryczne lusterka. Pozytywnie bardzo zaskoczyła mnie wielkość lusterka wstecznego, które, proszę mi wierzyć, jest naprawdę spore, co pomaga przy manewrowaniu, patrząc na dość niedużą tylnią szybę. Bardzo dobry system multimedialny, który bez jakiegokolwiek opóźnienia przeskakuje na wszystkie dostępne opcje. W prezentowanym modelu mamy dostępność do aplikacji Android Auto i Apple CarPlay i bez problemu za pośrednictwem kabla mogliśmy się połączyć z ekranem centralnym.
Jeżeli chodzi o wersję wyposażenia silnikowe, będą dostępne dwie wersje wolnosące benzynowe o mocy 70 i 85 koni. Jeden silnik EcoBoost, mocowo zaczynający się od 100 koni w prezentowanym modelu Titanium, poprzez wersję 125-konną, kończąc na wersji 140-konnej. Dwa silniki wysokoprężne 85 i 120-konne o pojemności 1,5. Za niecałe 4000 zł możemy doposażyć swoją Fiestę w system nagłaśniający Bang & Olufsen, posiadający 10 głośników i mocy przekraczających 650 W. Jeżeli chcielibyśmy zindywidualizować wygląd naszego samochodu, możemy wybrać inny kolor dachu, jak i lusterek bocznych. Jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza, możemy wybrać sobie trzy różne wzory tapicerki materiałowej, jak i trzy wzory tapicerki skórzanej. Ludzie się patrzą, machają do nas, są pozytywnie zaskoczeni wyglądem nowej Fiesty. Podoba się ten kolor, te chromowane wstawki, cały ten rozbudowany we wnętrzu system multimedialny. Samochód tak naprawdę dla klienta indywidualnego, jak i do firm, który wyróżnia się na tle innych samochodów. Ze względu na kolor prawdopodobnie też jak najbardziej, jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, nową linię nadwozia. No, ten samochód dopiero zaczyna się sprzedawać, więc jeździ bardzo mała ilość egzemplarzy. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, bardzo pozytywne. Samochód zachował cechy swojego poprzednika, czyli rewelacyjnie trzyma się drogi, bardzo dobrze spasowane materiały. <laughs> Tak naprawdę duża frajda z jazdy, bo na każdym biegu, gdy dodamy gazu, ten samochód nam się rewelacyjnie rozpędza, nie jest głośny, co jest na pewno bardzo dużym plusem, szczególnie jeżdżąc dużo w cyklu mieszanym. I w naszym teście średniego spalania było do 6 litrów. Dzisiejsza prezentacja pokazała, że samochód miejski nie musi być nudny. Ze swojej strony zapraszam Państwa serdecznie do polubienia naszej strony, śledzenia na Facebooku, jak i subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Kłaniam się nisko, pozdrawiam.